Poczekaj, czy nazwałeś mnie chamem teraz pierdolonym i śmieciem? Czy ty mnie nazwałeś pierdolonym chamem, śmieciem i gburem?
Kto?
Yy, to już pan to wyciągnął z kontekstu zdania, no.
Ale taki był kontekst, tak? W tych ramach się właśnie opiewamy.
Szefie, bo oni chyba mają takie nowe metody leczenia.
Wie pan. No to już
To nie kalambury, suko, to marudzisz. Chciałaś poudawać kogoś, no to pomyliłaś ludzi. Nie denerwuj tu tygrysa jak śpi, dużo krwi, kiedy jego alterego się przebudzi.
Dzięki, Patryk Michalski.
Patryk Michalsk przesyła pięćdziesiąt złotych.
Nie wyjadę teraz.
Co live nowa historia szanuje za kreatywność.
Panie pierdzielony.
Sprawdź tam na kardiomonitorze, czy już wszystko się wynerwowało już do końca.
Taka ostra, nie?
No i nie pojadę na tym wózku.
Dobrze, rozkręca się.
Dzięki. Zostaw mnie już w miejscu i nie dotykaj mnie.
Dobra, szefie, patrzę.
Dobra,
Wszystko jest w normie, może podamy sole trzeźwiące.
Wiesz co, tylko odłącz najpierw te kroplówki wszystkie, bo tu widzę też zeszło wszystko.
Dobra.
Na mnie nie.
I możemy sole trzeźwiące.
Komornik dwa
Czy to jest karetka?
To ja pójdę, dobra, o, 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 dobra, mam i idę po te sole trzeźwiące.
Czy
Dobra.
Trzeźwiące.
Panie, no weź pan, kurde, pa, poszkodowany, a pan mu takich rzeczy.
Pan się odsunie.
On, on na jego miejscu zrobiłby to samo, musicie zrozumieć.
To prawda.
Aha, dobra, niech będzie.
Zresztą on, by, on na nie w ucho w dupę by mu wsadził, więc...
Bierze sole trzeźwiące, kurwa, nie trzeź mnie.
Zaraz Momencik.
Co brudny Wally też w dupę.
Dobra, przykładam sole trzeźwiące, może pomogą.
Nie, nie, widzę, że chyba...
To dobre info poszło.
Ała!
Jezu.
Dobra, nic się nie dzieje.
Dobra.
Dziękuję, żyję.
Także trzeba pana jeszcze zostawić na obserwacji.
Teraz tylko zostało tylko czekać.
Chłop mnie solami trzeźwiącymi, kurwa, budzi po skoku z dziesięciu metrów siema.
Nocny. Co?
To...
No.
Nie jest no.
Proszę pana, proszę się uspokoić.
Robi brudnego.
O, patrzcie, jakie ma ucho teraz upierdolone.
Panie, ale wie pan, że tutaj pacjent jest śpiący, to to, że nie, nie widzi, nie słyszy i nie widzi, to nie znaczy, że nie czuje.
Ja słyszałem, że tacy słyszą.
Coś słyszy, bo reaguje na słowa.
No tak, ale mówię, no jest śpiący, także
Reaguje na
on to będzie wszystko pamiętał.
Ja słyszałem- Ja słyszałem, że ci śpiący pa- słyszą, co inni mówią.
No i bardzo dobrze, niech wie. Niech wie.
To przynajmniej w końcu będzie pamiętał, jak coś mu ktoś włożył do dupy.
No nie, szefa nie widzę, gdzie on stoi?
Tak.
Ja też nie widzę cię, ani puty nie widzę znowu.
O, widziałem.
Takie... Można by powiedzieć, że to jest jego pierwszy anal, tak?
Dobra, gdzie jest szef? Szef, szef mnie widzi?
O którym wie.
Co, co sobie ty zagrasz?
Szefie, szef mnie widzi?
No widzę cię.
Małpa wstanie jak Nitro powie, że pojedzie Mercedesem.
Dobra, będę żyć.
Wszystko w porządku?
Wyjdźcie przed szpital.
Już mogę?
Ale wiesz co, czekaj.
O, no w sumie jakby powiedział, że Mercedes jest w sumie spoko i żeby się chciał nim przejechać, to może małpa by się obudził.
To nic, poczekaj, aż wyjdziemy ze szpitala.
Chociaż ja tutaj liczę na jakiś wątek z Charlotte bardziej.
Trochę powagi, co? Może troszkę poważności tutaj, tak? Myślicie, że to śmieszne, że wsadzanie to jest medycyna niekonwencjonalna, takie wsadzanie w dupę palca.
Tak. No tak szczerze, to mi się nawet trochę spodobało.
<laughs>
Karlej, możesz kupić strapona.
A co ty sobie wsadziłeś?
Może być model Rapatus?
Dobra, idźcie sobie stąd, medycy.
E, może być.
Zostawcie mnie
Dobrze.
Zajebiście wygląda.
Panowie, sprawa wygląda następująco.
Rafael,
Tutaj e, pa pacjent się ustabilizował,
Co, panie Butas?
Witam, witam, zapraszam na stronę.
jest z nim wszystko w porządku.
Link do do Na nasz na nasz możesz obrażać obrażające się się pozdrawiam.
Ale no prawdopodobnie jest teraz śpiący, jednak przeszli swoje Z tego co widziałem kartotekę, także mówię, no trzeba go zostawić na
Dzięki, Dave.
No ale przecież pokazał mi faka, to jak, jak kurwa.
odpoczynek. No tak, no lekkie przebudzenie dostał, bo dostał tam witamin więcej wszystko, no ale jednak.
Za dużo mocy, żeby to zrobić i teraz...
Wydaje mi się, że... A mo mogę też tutaj tej medycyny niekonwencjonalnej spróbować, jak ja mu pierdę w nos, to wydaje mi się, że wstanie od razu.
Nie, nie, nie wstanie, proszę pana, niech pan nie wierzy.
A sko- a pan próbował?
A próbował pan?
Charlotte.
Tak?
Proszę pana, sole trzeźwiące są o, o wiele mocniejsze.
To?
Puta.
Tak.
Oj, nie, nie sądzę.
Pierdnięcie.
Co ty tam mówisz?
Mogę mieć do ciebie prośbę?
No już
Ja?
No właśnie, panie Butas, bo tutaj jest pytanie,
O.
Słucham.
ponieważ my mamy dostęp, aby e, wykupić e, prywatnego lekarza oraz pielęgniarkę.
O,
Czy jest możliwość, że on jest na, ty na tyle stabilny, aby go podpiąć z całym osprzętowaniem i zawieźć go do naszej willi?
Jaką prośbę?
Y, możesz mnie zawieźć i ja wezmę inny wózek, tam o
No, proszę pana, byłaby taka możliwość, nie ma problemu.
Mhm.
pod ścianą.
No dobrze, bo chcemy, żeby bezpiecznie był wśród swoich
Okej.
Tam pod ścianą tu, no.
e, i dwadzieścia cztery na dobę ktoś przy nim będzie.
Nie ma problemu, jest taka możliwość.
Sobie wezmę ten drugi wózek, co tu stoi.
Z tego co widziałem z kartoteki, tam wszystko zostało dobrze zoperowane, mówię, pacjent jest teraz
Podam ci rączkę.
Tylko nie bierz
e, w stanie stabilnym bardzo dobrze, więc się trzyma.
No, no, no.
Także moglibyśmy go przetransportować.
Super, dzięki.
To wybornie.
Dobra, co on chce kurwa zrobić znowu ten idiota?
Szefie, mogę jechać?
Tak, jest.
Znaczy to jest specjalny, specjalny samochód y, przyjedzie zaraz, za niedługo.
sześćdziesiąt
Do przetransportowania.
A to już jak ten, jak mają karetkę na, na ten, to ten, to oczywiście opłacimy to.
A paruwa Explorera chcę załatwić. Bo szybciej dojedziemy, tak?
Pamiętasz, pamiętasz Ksa jeszcze, jeszcze jak się obudzisz, to ledwo ledwo wyszedł, zostaw Merola X D.
Co jest z tymi donatami, że one się kurwa podwójnie czytają? Nie wiem, ostatnio to ogarnąłem, znowu się zjebało.
Zależy, czy bierzemy go, czy nie
A macie jakiegoś Explorera?
Eee, jedynie co mamy to Chevroleta Tahoe i... i Dodge'a, który jest chyba szybszy od, od tego Explorera.
mamy, ale no.
Ile ci zajmie załatwienie tego Explorera?
Oj, nie jest.
Może samolotem go przewieziemy, helikopterem.
Oczywiście wszystko opłacimy.
Dobra.
Akurat w tym, w tym momencie nie posiadamy żadnej osoby na szpitalu, która posiada licencję pilota.
Ja posiadam licencję.
Poczekajmy z dziesięć minut. Poczekajmy z, tak z dziesięć minut,
Nie wiem, no możemy karetkę przewieźć, no.
Dlaczego?
Paruwa, paruwa Explorera ogarnia, ogarnia.
To nie,
Kurwa,
Playboya.
Ale mówię, no Explorerem...
Kubiksa z YouTube'a? Nie wiem.
Explorerem będzie trudno, bo mówię, lepiej żeby pacjent był w pozycji leżącej na nosze.
Chyba tak. Dużo ludzi, którzy, który ma nick, który się nazywa Kuba, ma nick Kubik.
No,
Karetką.
Nie jest Wiele osób tak ten.
To, to mam, ja mam lepszy pomysł. Może weźmiemy karawanę.
Y, Pan- Korony serwisu też nie ma.
Tak w razie czego, nie?
Tam Playboy jest koło-
Nie, no korony serwis jest, także spokojnie.
Aha.
Ale na razie jest, nie jest potrzebny.
Jakby po drodze
Tutaj Charlotte coś kombinuje, ale on ma jakoś inny
Ale nie, no jak się- Ale jedno jak się
trasę.
Nie, nie stanie się mu nic.
wypierdoli, to przecież cmentarz jest obok.
Stan jest naprawdę stabilny.
No w sumie ta daleko nie ma, nie?
Przerzucimy go za bramę i tyle.
Jak tam panowie chcą?
No, no naprawdę, no to tam...
Sponsora sześć miesięcy miałem, no to ja kojarzę mniej więcej, kojarzę.
Co wy się śmiejecie? Jedna trasa.
O Jezu.
Wie pan, my jednak chyba narzekać na tą karetkę.
No nie wiem, no taka poważna sytuacja i se jaja robią, nie?
Słyszeliście? Do, dobra, nie będzie Explorera niestety.
Niedługo zemdlejesz z odwodnienia.
Co się stało?
Zamiast Explorera przyjechał Charger i dwa motory.
Zawsze można wziąć żądanie, żeby z radiowóz zmienił.
Czy on naprawdę zrobił to, co myślę?
Dobra, to niech podstawiam Explorera, weź sobie takie życzenie po prostu, poproś od nich Explorera i tylko to cię interesuje, no.
Mam najlepszy pomysł.
Coś też wodę.
Weźmiemy Cargo Boba, podepniemy Explorera
Paruwa potrafi myśleć?
i go przewieziemy.
Skąd pod Cargoboba weźmiesz i osobę, która potrafi tym się pilotować?
Boże. Nie mam pytań, nie, nie, to jest...
Paruwa, teraz to mnie zaskoczyłeś.
To zadajesz dużo głupich pytań, panie medyku.
Jak ty mi zaimkoniłeś?
Dzięki za pięćdziesiąt gwiazdek.
To już.
Obecnych, co tam się dzieje?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Musi pan pamiętać, że ja rzeczy niemożliwe za załatwiam.
Pan uważa na mnie, bo ja tu na wózku jestem.
No tak.
Przecież on wymyślił całą kampanię reklamową Nike. Nothing is impossible.
Pański kolega już wspominał mi kiedyś.
Wstań i powiedz, że musisz iść na szlugę.
Nie mam kolegów. Mam tylko przyjaciół.
No to przyjaciel, no.
Pacjent się nawodnił w chuj. <laughs> Tak się ma.
Małpa, jak wstaniesz, to załatwię cargo Boba i pojedziemy na narkotyki strzelać do ludzi.
Wie pan, no, głupie pytanie to jest subiektywne stwierdzenie.
Wiadomość testowa.
Będziemy strzelać z emek, kurwa, do ludzi tam.
Mhm.
O, widzicie? Widzicie? Jest reakcja. Widzicie? Reaguje na moje słowa. Jestem najlepszym medykiem.
To może go za, może zatrudnicie go, co?
Pójdzie, ku, kupię ci klub, kupię ci klub i Harley tam będzie na róże tańczyła.
Co?
O, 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 widzicie, o, widzicie? Dużo kurew, dużo kurew. Załatwię, załatwię ci laski, które będą skakały na pierdolonym kutasie.
Z przodu Będziesz miał, z przodu będziesz miał
Sergio!
Ale nie powiedziałem, że to ty!
Archer, zmierz pana i przynieś panu strój.
Słuchaj, z przodu będziesz miał prostytutki, laski tańczące na róże, a za oknem będziesz widział, jak kurwa eksplorery wybuchają.
Tak, o. Obiecuję ci, że zniszczę wszystkie eksplorery. Wszystkie. O, o, widzicie?
O.
Żyję, żyję!
Pani czyni cuda.
To jest medycyna!
Mówiłem, mówiłem, jestem cudotwórcą, a ty kurwa nie wierzyłeś medyku. Oddawaj papiery, nie nadajesz się tutaj, zostaję ordynatorem.
Stole, kurwa, trzeźwiące, nie?
Jestem ordynatorem.
No, ordynatora już mamy, więc y, dziękuję.
Zwalniam.
No i chuj. I straci przytomność.
No i dupa.
Jestem szefem medyków.
Ty czekaj, bo to jest, no, znowu stracił przytomność.
Kurwa.
No nie, mówię, jego stan jest stabilny, ale on jest zbyt zmęczony, żeby się obudzić tak na stałe.
Michael to jest y, William, przepraszam.
Medycyna dwudziesty pierwszy wiek, siemanko.
Kurwa, no nie wyszło mi.
Spróbuj to, wiesz, jakoś ogarnąć. Poproś kogoś albo coś.
Dobry, dobry.
Trójeczka.
Dobra, ostateczna oferta.
Dobrze. Nie bardzo.
Zwiąż... Przywiozę ci związaną Demi i będziesz ją mógł robić w trzy dziury.
O Jezu!
No w sobie brak reakcji.
Wolfa.
Może jakiś kurwa przepraszam czy coś, co?
Małpa, plan jest taki, może por, e, porwiemy dwudziestu zakładników i rozkaz będzie taki, żądania takie, żeby kurwa wszystkie eksplorery wypierdolić na złom.
Chyba nie lubi tej. Dobra, paruwa.
Nie, ale to już, to już
Nie, po, poczekaj. Ja to powiem, ja to powiem, bo to trzeba.
Paruwa zamknij mordę.
Złóż, złóż to, złóż to, złóż to, jakoś tak wiesz.
Ja to powiem, ale mi nie przerywaj. Małpa, będę jeździł twoim Mercedesem z tobą. Możesz kierować.
O kurwa.
O! Widzicie? Działa, działa.
Przekonałeś go.
I nawet jak będziesz dachował, to ci po naprawkę pojadę.
Jeszcze Sonia ci podkręci.
A jej
troszkę samochód i podkręci go. Słucham?
Co pan robi?
Cicho.
Wyłączcie kurwa te disco polo, kurwy jebane za ścianą.
O!
No i wróci.
Jest!
Jest!
Jest! Kurwa.
To są jak nastolatka z Los Santos.
Czemu skoczyłeś z klifu, kurwa?
Co?
Jebać Explorery.
Jebać, jebać ci się nie bać.
E, Przed chwilą był taki plan, ten klapek atencji już tu był. Powiedzieliśmy mu, żeby opierdolił kasetkę i czekaliśmy, aż Explorer podjedzie, no ale nie podjechał, kurwa no.
No, kurwa, głośniej
Jezus.
No, no, no co to, no nie ja to robiłem, ja stałem z boku.
Kurde, ja ciebie znowu nie widzę, chodź tu.
Ja pierdolę, ty masz ciągle
Panowie, może nie na szpitalu o takich rzeczach.
To kiedy jedziemy?
A my to wiesz.
Sikam przed komputerem.
Kiedy jedziemy, Mart- kiedy będziesz chciał. Tylko wydaje mi się, możesz się ruszać?
Nie.
Działa ci kutas? Bo ja pamiętam, że zawsze się bałeś, że ci nie stanie.
Trzeba sprawdzić.
Charlotte, yy, Nie, nie patrzymy.
Co ja?
No złap go za tego pierdolonego kutasa, tak?
Dobra, to, że się dzisiaj rozstałam z White'em, nie znaczy, że będę łapała kogo popadnie za...
Kurde,
No.
Aha, czyli już jesteś wolna, tak?
Się przyklejasz.
No jestem.
A, no to co to?
Ale to nie jest ktokolwiek, no wczoraj się za nim rzucałaś z klifu, to może dzisiaj no. Poświęcisz się dla niego.
Co tam, słodka?
To jest git.
Git, git.
Dasz numer? Jakaś kawucha potem?
Puty też nie widzę, ja pierdzielę. A nie widzę.
Nie, lepiej nie teraz.
A ty co? Ty mnie wczoraj rzuciłaś, więc utkaj tam Harley'owską, tak?
Co?
Co mówiłaś? Życie idzie dalej. A
Dwa tysiące osób wali konia staremu, to prawda.
Nie idzie.
Co?
Co?
No to, że on chce po prostu stąd być, no kurwa.
No, to prawda.
O ja pierdolę!
Czasami, Szarlotka, że to...
Słuchaj, ja jestem dzbanem, to powinieneś już o tym wiedzieć, że czasami myślę.
pojęcie No kurwa, po dzisiaj to już mam dość.
No i pan Małpa, dzięki za dwadzieścia pięć złotych.
To nie podskursuje pan.
A, to, to cię nie chcę, tak zrywam z tobą.
Przesyła dwadzieścia.
Harley, masz jeszcze jedną szansę. Bo to tak nie może być.
Eee,
Powiedz, że jesteś głupia, to nie będzie cię chciał.
Potem będziesz żałować.
Ty jebany gangusie na łóżku. Żyjesz czy nie żyjesz?
On jest na łóżku, a nie na wózku.
Na łóżku powiedziałem.
A.
A.
Jebany gangus. Najlepszy driver w mieście. Ty frajerze!
Sklej pizdę, kurwa.
Ej,
E, właśnie, bo tu, Tu paruwa mówił, że chce nam wesele zorganizować.
ja się poświęcę. No!
Może pogadasz.
Kurwa nie.
A to nie, to lepiej nie.
Ja bym się zastanowiła trzy razy.
Pierdoli w najbliższym
Ja jestem chętny.
Dzięki, paruwa.
Wesele i pogrzeb.
Nie, ja już firmę zorganizowałem.
Stary, ale lepszej firmy od Paruwa Corporation nie ma.
Kurwa, jeszcze raz do mnie powiesz stary, to kurwa już nic więcej nie powiesz w życiu.
No, młody.
Jeszcze raz powiesz do mnie bez jakiegokolwiek szacunku, paruwa, ty się już kurwa w życiu nie odezwiesz.
Idę łazienki.
No, no, ojciec, no przestań, no.
Halo, panie, co pan po mnie chodzi, no? Panie!
E, przepraszam, mógłby pan wypierdalać?
Jebany gangus. Jebany predator.
No dobra, już uspokój się, paruwa, się z- zesrasz.
No prawie się zesrałem już.
Ja może odejdę.
Nie,
Ale prawie. Nie, już, już mi się nie chce.
Mi to się prawie przewróciło, jak powiedział o weselu. To żeby było jedno wesele i pogrzeb.
Chcę ci coś
Też się prawie mamuśka obsrałaś?
No.
Przesunąć?
No, już chciałam zrywać.
Czekaj.
Bo nie mam siły.
Się przesunę.
Bo to kurwa musi być na ucho.
Małpa. Przet przetransportujemy cię na Playboya.
Ty kurwa jebana!
Dobra, ale odpuść mu, odpuść mu teraz. Chociaż raz.
Panie doktorze?
Masz kulę.
Jego, frajerze.
A! A ładnie ci pachnie, kurwa, poduchem?
Spierdalaj.
Jakby co kebaba jadłem ostrego. No. Dobrze.
A jaka świąteczna, rodzinna atmosfera.
Ta, tutaj zawsze, kurwa, jest dużo miłości.
Jebany dreś.
Charlotte, zaśpiewaj, miłość rośnie wokół nas.
A co to, paruwa, to się chyba płyta jakaś zacięła, co?
Mateusz, dzięki za dwadzieścia pięć gwiazdek.
Nie.
Mój syn to chciał w sumie przeżyć może ubezpieczenie. Dzięki za followka. No, <laughs> prawie wyjebał. To jedziemy kurwa do tego Playboya czy chuj wie gdzie, czy jak?
Tak. To jedziemy, lecimy.
To jedziemy. Pomóż to jakoś z łóżkiem, jak to tam.
Weźcie wózek mu.
No, pewnie.
No, panie, no!
No to- Paruwa,
Że to jak
Nie.
Będziesz turchał, tak?
No.
Czy jak?
Jak?
Weź paruwa Charlotte.
Nie, ja
Wyciągnij karetkę, jak masz.
No jo, już wezmę to.
To jest za mocny, dzięki.
Sama, sama se pojadę.
Dobra, warzywa.
Tutaj na nosze weźmiemy.
Wracaj tam.
No co, bo co?
Dobra.
Pierdzi, śmierdzi.
Ale kobieta.
No na serio się zesrał mu na łeb.
Dobra.
Jebie to gówno.
Tutaj. Odbezpieczam. Kółka.
Czekaj, kurwa.
Masz tutaj, masz kurwa syna.
No, dobra. Spokojnie. dobra.
Mówiłem kebab rules.
Raz,
Co jest? Co jest?
Le mówiłem, że to jest lepsze niż sole trzeźwiące, to nie. To było pierdolone, pierdolone było. Zawsze jest pierdolone.
Chuj ci w zęby.
Ale jebie.
Jak przygotowałeś tą karetkę?
Jezus, zżygam się zaraz, jak będziesz mnie
Kręcę nią, kręcę nią jak talerz w mikrofali.
Chłopie,
Co się tu odpierdala?
Ty,
A ten medyk coś odgrywa?
Tak, szefie, karetka jest pod z tyłu.
Dobra, okej, spoko.
Dzień dobry, szefie.
Dobra, to pójdę tam, pójdę tam już.
No nie, spokojnie, spokojnie, nie musisz.
W warzywniak chciał podjechać tutaj pod łóżko.
Co to?
Zaraz ty będziesz warzywem, jak z tą skończę.
Paruwa.
O,
Dobra, ty kurwa Szarlotka się też uspokój, nie?
Szefie, przyjechałem.
To dobrze, William.
No przynajmniej jedna osoba ma tutaj kulturę.
radę. Kto?
No.
No ja nie.
O,
A czemu?
Musiałem, jebał.
ciężko.
A co
Ciężkie te powietrze, ciężkie, ciężkie.
Ja nie czuję, bo mam nos zatkany.
To zapalniczki nie odpalajcie, to wszystko jedno.
Już na mnie?
Nie.
Ja mam nos zatkany.
Dobra, wiesz co, Szarlotka, nie wiem, co coś
Fuj.
sobie stój tu.
No i teraz mnie puszczasz, jak ja nie pojadę.
No, teraz cię puszczam, bo pretensje masz wieczne do mnie, kurwa.
Kręcisz
ma.
Kurde, nawet przez zatkany nos czuję, ja pieprzy.
O, o Jezus.
I w- Ale weź, jeździ z nią przez trzy godziny.
To mam wziąć wózek kolejny?
Wszystko jest spoko, a teraz o, już się...
A co, co to znaczy jeździ?
No
Może-
To możesz jeździć czy nie?
wożę ją tym samochodem, bo ona nic nie może ten.
Nie.
Jeźdź.
Może... Paruwa,
Mogę sobie wziąć jeszcze jeden wózek
Możesz.
może, może ona tak specjalnie, żeby pokazać małpie.
weźmiemy cię.
Dobra, dzięki.
Wiesz, małpa już teraz słyszy.
Dobra, kurwa, ale co z moim kutasem?
Ty no.
Nie? Tak może być, ona wiesz, tak się zgrywa, że jest taka niedostępna dla innych.
Trzeba sprawdzić, czy działa.
Dobra.
Chatu się wybudzi.
Dobra, to bierzemy go, tak?
No bierzemy, możemy brać, nie ma problemu.
To zapraszam.
Dobra.
Dobra.
Łóżko, nie całe.
To idziemy już po samochody.
No tak, ja tu odbezpieczam noszę. Yy, siup.
Dobra, pomagam.
Jezu, co tu się dzieje?
Ja pocisnę może.
idziemy.
Co się dzieje?
Nie, na spokojnie, na spokojnie.
Śmiesznie to wygląda.
Spoko.
Co śmiesznie wygląda?